Katecheta pyta dzieci, co trzeba zrobić, aby iść do nieba? Małgosia mówi: Trzeba być dobrym człowiekiem i pomagać ludziom. Staś odpowiada: Trzeba modlić się i chodzić do kościoła. Jaś z ostatniej ławki krzyczy: Trzeba umrzeć. Jasiu, dlaczego kolejny raz spóźniłeś się na moją lekcję? Proszę wytłumacz się, co masz na swoją obronę. Proszę pana, ojciec zgubił w mieszkaniu 200 złotych. I co, pomogłeś mu szukać? Nie, ja je zauważyłem pierwszy i przycisnąłem butem i czekałem, aż pójdzie do roboty. Tato, Małgosia mnie prześladuje. A skąd wiesz? Wczoraj próbowałem je wygooglować. Wszystko dobrze widziałem przez lornetkę. Jasiu dzwoni do swojej dziewczyny. Cześć, żabciu, to ty? Nie, tu właściciel jeziora. Tato Jasia ma urodziny. Jasiu podchodzi do niego i mówi: Nie wiem, czego ci życzyć, tato. Na swój wiek masz super zdrowie, dużo kasy. O, już wiem. Życzę ci, aby mama cię przestała zdradzać. Miś z zajączkiem złapali złotą rybkę. Rybka mówi, że mają po 3 życzenia, jak ją wypuszczą. Pierwszy wyrywa się miś. Ja chcę, aby w naszym lesie były same niedźwiedzice i ja sam jako samiec. Dobrze, w twoim lesie są same samice. A ty co byś chciał, zajączku? Ja to bym chciał szybki motorek. Rybka klasnęła płetwami i pojawił się motorek. Niedźwiedź mówi kolejne życzenie. Rybko, chcę, żeby w całej Europie były same samice i ja będę jedynym samcem. Życzenie się spełniło. Zajączku, teraz twoja kolej. Chcę kask na mój motorek. Po chwili pojawił się kask na głowie zajączka. Niedźwiedź podjarany mówi: Chcę, żeby na całym świecie były same samice, a ja będę jedynym samcem. Okej, spełniłam twoje życzenie. A jakie jest twoje ostatnie życzenie, zajączku? Zajączek spokojnie wsiadł na motorek, odpalił go i mówi: Chciałbym, żeby niedźwiedź był gejem.